Pszczyna, perła Górnego Śląska. O tym mieście pierwsze wzmianki były już w 1303 roku. Wspaniałe miasto, pełne zabytków, pełne zieleni, pełne ścieżek rowerowych i miejsc do wypoczynku. Dlatego właśnie nasza firma to miejsce wybrała na swoje osiedla. Będąc w Pszczynie, nie możemy zapomnieć o księżnej Daisy, o ozdobie salonów ówczesnych czasów. Tutaj mamy ją w całej okazałości. Firma Dom Dla Każdego kładzie wielki nacisk na to, by miejsca, w których buduje własne osiedla, były naprawdę perełkami. A dlaczego wybór padł na Pszczynę? Zaraz zobaczycie. Idąc od rynku, po drugiej stronie pałacu mamy Park Pszczyński, zwany pieszczotliwie Central Parkiem. Tutaj czas zwalnia, przyroda dominuje, możemy odpocząć. W najbliższej okolicy mamy mnóstwo lasów, terenów rekreacyjnych, ścieżek rowerowych, ścieżek polnych, gdzie można wypoczywać, jeździć rowerami, uprawiać wszelakie sporty. Cała Pszczyna jest skąpana w zieleni. Mamy tutaj mnóstwo lasów, parków, rzek, wód, stawów, jezior. Fantastyczne miejsce. Wychodząc z parku w Pszczynie, mamy tutaj Zagrodę Żubrów. To jest bardzo fajna atrakcja dla naszych najmłodszych, dla naszych dzieci. Można tu zobaczyć największe ssaki Europy, czyli żubry, bażanty, inne ptaki i zwierzęta. Atrakcji do spędzania wolnego czasu tutaj nie brakuje. Jeżeli Pszczyna, to oczywiście osiedle Zamkowe. Właśnie jesteśmy na tym osiedlu. Fantastyczne miejsce, cisza, spokój. Oczywiście nie teraz, bo pracujemy. Jak skończymy, będzie tutaj jak u Pana Boga za piecem. Na osiedlu Zamkowym w Pszczynie budujemy różne domy, począwszy od Michała, kończywszy na domu Kuba. Każdy tutaj znajdzie sobie własny kąt. Osiedle Zamkowe w Pszczynie znajduje się w malowniczej okolicy, obfitującej w wszelakie atrakcje. Między innymi jezioro Łąka, gdzie można uprawiać wszelakie sporty wodne, można też wędkować i wypoczywać. Z jednej strony piękny widok na góry, z drugiej strony Śląskie Morze, czyli Zapora Goczałkowicka. Wspaniałe miejsce na wypoczynek, na rowery, na rolki, na spacer, czy też przyjechać po to, żeby zobaczyć przecudny zachód słońca.
W samej Pszczynie i najbliższych okolicach znajdziemy tysiące sposobów na aktywne spędzanie wolnego czasu. Począwszy od rowera, poprzez spacery, rolki, bieganie. A gdyby tego było mało, mamy góry w zasięgu ręki. Tam możemy bardziej aktywnie wypoczywać. Mieszkając na naszym osiedlu w Pszczynie, do tak cudownych miejsc jak tutaj, do ścieżek rowerowych, macie Państwo kilka bądź też kilkanaście minut piechotą czy rowerem. Natomiast do dużych miast, na przykład do Katowic, mamy około 40 minut jazdy samochodem. Do Bielska Białej 30, do Jastrzębia też około 30 minut. Do Pawłowic około 17. Zapraszam, proszę pomyśleć o zmianie miejsca zamieszkania na Pszczynę. Co tu dużo opowiadać. Jeżeli Państwa zainteresowałem mieszkaniem w Pszczynie, kupnem domu na naszym osiedlu, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszam do kontaktu. Jacek Grzebelec, firma Dom Dla Każdego.